Elo, elo, trzy dwa zero, ja jestem Zenek, a to jest Hearthstone. Dzisiaj będzie kolejny unboxing pakietów z najnowszego dodatku, który nazywa się, już wam mówię, bo ciągle zapominam, jak on się nazywa, W objęciach szmaragdowego snu. Dobra, mam jeszcze siedemdziesiąt pięć pakietów do otworzenia, dzisiaj otworzymy piętnaście, zobaczymy, co wypadnie. Lecimy z tym koksem. Dobra. Złota rzadka karta, proszę bardzo. Za jeden many spaczony tkacz, za jeden many jeden trzy statystyki dla łotra, za każdym razem, gdy zagrasz innego stronnika, którego udało ci się, się już zagrać, dobierz kartę. Dobra, złoty cierniorodny smokowiec. Tego typa już mam, że tak powiem, jednego. W poprzednim unboxingu mi wypadł, ale miałem zwykłego, to jest złoty. Dobra, na koniec tury, tury atakuje losowego wrogiego stronnika, nadwyżka przechodzi na wrogiego bohatera. To dwanaście siedem statystyki za dziesięć many, całkiem spoko. Tkacz cyklu, zatrzymany trzy trzysta, zadaj trzy punkty obrażeń, jeśli masz w ręce zaklęcie kosztujące pięć lub więcej. Duch kniei, za pięć many dla szamana wybierz jedno, przyzwij dwa wilki, dwa trzy z prowokacją lub przyzwij dwa sokoły cztery trzy z furią wichrą. Uuu, dobre, ale pięć many kosztuje. Ożywiona e, księżycowa studnia. Zatrzymany jeden cztery statystyki żywiołak, wszystkie klasy. Gdy rzucisz zaklęcie, otrzymuje atak równy jego kosztowi. Łogi dogi. Let's go dalej. Rzadka karcioszka, co my tu mamy? Radosny lunozwierz. Za cztery many trzy sześć statystyki. Na koniec twojej tury otrzymujesz jeden punkt pancerza. Powtórz do, za każdego ognika, którego kontrolujesz. Dla maga. Okej, no to się kombi z umiejką maga, która ma przesycenie i przyzywa te ogniki. Dobra, co dalej? Dla łowcy cztery many, yy, zaklęcie zręczność wielkiej wilczycy. Wybierz jedno, zadaj cztery punkty wrogiemu bohaterowi lub przyzwij dwa wilki trzy dwa ze zrywem. Za cztery many, ej, to spoko jest nawet. Światło zdrobiciel, to już miałem, no ale mogę przeczytać. Za cztery many trzy trzy statystyki dla paladyna, prowokacji wybierz jedno, plus trzy do ataku oraz boską tarczę lub trzy do zdrowia i kradzież życia dla paladyna. Monstrualny komar. Za jeden manę, jeden dwa na koniec swojej tury daj twoim pozostałym stronnikom plus jeden do ataku. Dla rycerza śmierci, to jest bestia. Co dalej? Za cztery many strażniczka trzepo skrzydłych. E, prowokacja, boska tarcza, okrzyk bojowy przesyć twoją moc specjalną. Wszystkie klasy. Okidoki. Uuu, jest legenda! Dobra, co my tu mamy? To na koniec zostawimy sobie. Na razie rzućmy okiem na te karcioszki, co tutaj są. E, spalający obserwator. Za dziewięć many siedem dziewięć statystyki, wszystkie klasy, zryw, kradzież życia. Dalej mamy przynęta iskro korzenia. Za sześć many sześć sześć statystyki, prowokacja kosztuje jeden mniej za każde użycie twojej mocy specjalnej w tej grze. Osłona ziemi.
Dla druida pięć many. Otrzymujesz pięć punktów pancerza, przyzwij losowego stronnika koszcie pięć i daj mu prowokację. Ej, to nawet spoko. Przegniłe jabłko, to już czytałem. Dobra, zobaczmy legendę.
Legendarna karta!
Nyt, Nytendra. Nytendra. Nytendra, tak się to chyba powinno czytać. siedem many, siedem siedem statystyki, prowokacja, agonia. Eee, podziel na żu-, podziel na żuki jeden jeden. Podziel na... Podziel na żuki jeden jeden na początku twojej tury. O, otwórz przy użyciu pozostałych. Nie rozumiem tego. Na początku twojej tury o, od, odtwórz przy użyciu pozostałych. Whatever. Takie to sobie, że tak powiem, szału nie robi. Dobra. O, jest epicka i dwie rzadkie. Nice. Rzadka karta. Co my tu mamy? Łowca, kostur, pasterz. Zatrzymany trzy dwa statystyki, gdy twój bohater zaatakuje przyzwij owcę trzy trzy w stanie uśpienia przez dwie tury. Eee. Dobra, mamy luno, luno skrzydła łączniczka, to już miałem. Eee, złotolistny smokowiec. Zatrzymano trzy cztery statystyki dla paladyna, okrzyk boby i agonia przesyć twoją moc specjalną. Żarłoczny, żarłoczny łowca spaczenia. Za pięć many pięć trzy statystyki wskrzesz przyjaznego stronnika z agonią, który koszt, kosztującego cztery lub mniej, przyzwij jego kopię. I epicka.
Epicka karta!
Znak Ursola. Za dwa many paladyn. Wybierz stronnika jego, jeśli to wróg, jeśli to wróg, ustaw jego statystyki na jeden jeden, jeśli to przyjazny, jeśli jest przyjazny, zmień jego, zamień te, te, tego ustaw, zamiast tego ustaw jego statystyki na trzy trzy. No łogi dogi, Jezus Maria, przeczytałem to. Rzadka karcioszka. Fotosynteza. Zatrzymany przywróć trzy, sześć punktów zdrowia, otrzymuje trzy losowe zaklęcia druida. No i to nawet spoko jest takie. Za trzy losowe za zatrzymany. Naśladownictwo. Jeden y, twój przeciwnik dobiera dwie karty, otrzymujesz ich kopię. Żerujący zio-, ziołopłetw. Za jeden many, jeden jeden statystyki okrzyk boby otrzymujesz losowego murloka. <laughs> Ziejeleń. Za sześć many, sześć siedem statystyki dla druida, nieuchwytność, kradzież życia, prowokacja. Nawet spoko. Lecimy dalej z tym koksem. Rzadka karcioszka, symbioza. Za jeden many odkryj kartę w wybierz jedno innej klasy. Odkryj kartę z wybierz jedno innej klasy dla druida. Ziołolicy smokowiec to już czytałem. Złowieszcze koszmary. Za jeden many wybierz jedno. Zadaj jeden punkt obrażeń wszystkim stronnikom lub daj rannemu stronnikowi dwa dwa. Mm, strażnik ska Korową tarczą. Za dwa many, dwa dwa statystyki prowokacja otrzymuje dwa do zdrowia, gdy użyjesz twojej mocy specjalnej. No nawet spoko. Nieskończone płomienie. Za siedem many kradzież życia dwukrotnie zadaj pięć punktów obrażeń wrogi-, wrogowi z najwyższym zdrowiem. Ogi dogi. A tu nic, tylko rzadka karta. Rzadka karcioszka, zwodnicza pajęczyna, to już miałem. Przynęta iskro, iskrokorzenia, to już miałem. Zręczność wielkiej wilczycy, to już miałem. Koszmarny drakanin, to już miałem. Monstrualny komar. Za jeden many, jeden, dwa statystyki na koniec twojej tury daj twoim pozostałym stronnikom jeden do ataku. To też już miałem. Nie wiem, czy on pokazuje jako nowe. O, epicka. Arcydruid Cierni. Za dwa many, trzy, dwa statystyki jak przybyły, od, otrzymuje agonię twoich stronników, którzy zginęli w tej turze. Otrzymuje agonię twoich stronników, którzy zginęli w tej turze. Czyli agonię to liczba mnoga, że tak powiem, czyli kilka agonii może dostać. To nawet spoko jest. Co my tu mamy? Za dziesięć Tajfun. Każdy, każdy stronnik zostaje wytasowany do twojej talii, do, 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 do talii losowego gracza. Każdy stronnik zostaje wtasowany do talii losowego gracza za dziesięć many, dla szamana. <laughs> Ciekawe. Opiekun lęgu. Za dwa many, dwa, trzy statystyki, to jest spoko. Okrzyk był wyposaż miecz, dwa, dwa, jeśli masz w ręce smoka. Rycerz Gorzko Kwiecia. Za dwa many, dwa, trzy statystyki, okrzyk bojowy przesyć twoją moc specjalną. I tego już czytałem. Dobra, lecimy dalej. Tylko rzadka? Rzadka karcioszka. Smoczołuski oręż. Za jeden many dobierz z twojej talii zaklęcie, które było tam na początku gry oraz zaklęcie, którego nie było tam na początku gry. No ciekawe. Nieskończone płomienie to już było. Ponure żniwo. Za dwa many. Dobierz kartę, przyzwij do osoby zalążek grozy yy, w stanie uśpienia dla łowcy demonów. Objęcie aspektu. Za dwa many przywróć cztery punkty zdrowia, przesyć twoją moc specjalną. Ponure żniwa. To już było, że tak powiem. Epicka znowu. Rzadka karcioszka. Ożywiony ogród. Zatrzymany dwa trzy statystyki. Okrzyk były prze, przesyć twoją moc specjalną, zmniejsz koszt stronnika w twojej ręce o jeden. Diabelski drzewiec. Za dwa many do dwa statystyki daj losowemu stronnikowi w twojej, twojej ręce kradzież życia. A, k, w ręce każdego gracza dwa, minus dwa do ataku. Daj losowemu stronnikowi w ręce każdego gracza minus dwa do ataku. Bez sensu. <laughs> Agonia. Za, dwa, za kartę dwa dwa, ma, za dwa many dwa dwa statystyki wszystkie klasy. To lipa totalna moim zdaniem. Złowieszczy koszmar. Za jeden many wybierz jedno. Zadaj jeden punkt obrażeń wszystkim stronnikom lub daj rannemu stronnikowi dwa dwa. To już było. Duch kniei też już było.
I epicka. Stwórczyni gajów. Za pięć many trzy sześć statystyki. Gdy rzucisz zaklęcie natury, przyzwij drzewca dwa dwa z opisem agonia, otrzymujesz kopię tego zaklęcia. Łogi dogi. Zgniło serca dry, Driada. Za jeden many jeden jeden statystyki do czarnoksiężnika agonia dobierz stronnika o koszcie siedem lub wyższym. Ciekawska chmura już była. Zzie, zie, zie jeleń też już był. Niszczyciel jaj już był. Stary szachraj. Tego nie było. Yy, okrzyk bojowy. Otrzymujesz kopię karty o najwyższym koszcie z ręki przeciwnika. Zatrzymane cztery trzy statystyki do łotra. To nawet spoko karcioszka demon. Będzie grywalna na pewno ta karta, tak mi się wydaje. Boże, gdzie legendy jakieś? Złota zwykła, Furia cnu, zatrzymane pięć jeden statystyki, nieuchwytność. Ciekawe. Złoto serca Driada, to już było. Szachraj już był, rycerz już był. Yy, żujący... Yy, żujący ziołopłetw. Za jeden many, jeden jeden statystyki, o których otrzymujesz od swojego murloka. To już było. O, legenda. <laughs> Agamagan. Za dziesięć many, osiem dziewięć statystyki, jak był następna karta, którą zagrasz, kosztuje zdrowie przeciwnika zamiast, zamiast many. Max dziesięć. No ciekawe. Ale trochę lipne tego, te legendarki na razie wypadają. Tajfun już był po, po, pożywka koszmarów. Za jeden many odkryj, o, odkryj kopię stronnika stali przeciwnika, kombinacja z mrocznym darem dla Łotra. Strażnik z korobą tarczą już był. Zainfekowany dech. Zainfekowany dech. Za dwa many, za dwa punkty obrażeń przyzwij pijawkę zero dwa. Ej, to jest nawet dobre. Pijawki są dobre, że tak powiem, w tej mecie. Rzadka karcioszka. Niedźwiedzie młocisko. Za cztery many, cztery dwa statystyki. Gdy twój bohater zaatakuje, dobierz z twojej talii kartę o najwyższym koszcie. Gwiezdne we-, wezbranie. Za trzy many, za jeden punkt obrażeń stronnikowi ulepsza się za każdym, za każdego przyjaznego stronnika, który zginął w tej grze. Ciekawe, jak się ulepsza. Spa, spalający obserwator już był, pożywka koszmarów już była, róg obfitości już był. I ostatni pakiecik w tym unboxingu. Tylko zwykła. Znaczy rzadka karta. Iluzoryczna ziel-, Iluzoryczna zielono skrzydła. Za cztery many cztery pięć statystyki to już było. Prowokacja, agonia ptasuj, dwa, dwa smoki cztery pięć z prowokacją twojej talii są przyzywane po dobraniu. E, zabezpieczona włócznia. Za cztery many dwa trzy statystyki. Gdy twój bohater zaatakuje wroga, zadaje obrażenia równe atakowi tego bohatera. Atakowi twojego bohatera innemu losowemu wrogu, wrogowi. Dobra, strażniczka trzepo... Trzepo skrzydłych. Za cztery many cztery cztery statystyki, prowokacja, boska tarcza, okrzyk bojowy, przesyć twoją moc specjalną. To już było. Diabelski drzewiec. To już było. Zakazana świątynia. Za jeden many dla maga wydaj całą twoją manę, rzuć losowe zaklęcie o koszcie wydanej many. Dobra, to git. sześćdziesiąt pakiecików zostało do otworzenia, czyli będą jeszcze cztery unboxingi. cztery odcinki. Po piętnaście, że tak powiem, pakietów na odcinek. O, sporo tego jest. Dobra. A jak wygląda postęp, że tak powiem, na levelu, że tak powiem, czy tam w kar u karczmarza? Tak, dwudziesty siódmy level mam. Dobra, dzięki wielkie, do zobaczenia w kolejnych unboxingach. Na razie, czołem.